Cześć, witajcie. Witam Was w ośrodku narciarskim Carezza w południowym Tyrolu. Dzisiaj pierwszy z ośrodków, który zwiedzam. Przez cały tydzień będę jeździł codziennie w innej stacji narciarskiej, aby pokazać Wam, jakie warunki są, jakie są nowości w ośrodkach narciarskich. I tu stoję właśnie przed pierwszą, jedną z najważniejszych przed tym sezonem. Także zapraszam na serię filmów, zapraszam na ten film z Carezzy. Bawcie się dobrze, a ja już spadam na dół, bo przede mną fantastyczny zjazd po kolana w świeżym śniegu. Jak to wyglądało? Zobaczcie na filmie. Zapraszam. I jak to bywa często w Monachium, jak widzicie na taśmie przyjechała tylko jedna walizka, moja. Nikt więcej do Monachium się nie wybierał. Cała reszta samolotu to po prostu tylko i wyłącznie transfery. A ja jestem przy taśmie numer 21 i teraz muszę przejść dokładnie przy <laughs> całe lotnisko na drugą stronę, czy powiedzmy cały ten terminal na drugą stronę, bo moje narty są dokładnie po przeciwnej stronie. Jak to mówił Gustlik, przeciwpołożna. No to jakieś 200-300 metrów marszu. Mam narty, mam walizkę. Teraz idziemy szukać samochodu. <laughs> Ale żeby ten samochód odebrać, to muszę przejść na drugą stronę mocy.
I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.
Na szczęście pogoda się troszeczkę poprawiła, już coś widać, nawet górki się pokazują przede mną, bo koło Monachium było no marnie, marnie. Lało, temperatura 1,5 stopnia, więc bardzo zbliżona do tego, co w Monachium. Natomiast już tak mocno nie pada, górki widać i miejmy nadzieję, że taka tendencja się utrzyma dalej, czyli jak dojadę już do południowego Tyrolu, jak wjadę do Włoch, to będzie ładnie. A jak faktycznie będzie, to zobaczymy zaraz. Jak widzicie, pogoda się powoli stabilizuje, <laughs> zaczął padać śnieg, a ja już wjeżdżam do Austrii. Jestem w okolicach Kufstein, zaraz będę mijał po lewej stronie Kufstein, a przede mną granica niemiecko-austriacka. Jak widzieliście, posterunek policji wystawiony na granicy, ale nikogo tam nie ma, nikt nic nie sprawdza. Jest po prostu zwężenie, ograniczenie prędkości i tyle. Także witamy w Tyrolu. Taka ciekawostka dla miłośników ciekawych informacji na temat nart. Tutaj za tym płotem, za tym murem, za tą barierą dźwiękochłonną jeszcze może nie parę lat temu tak naprawdę była fabryka firmy Kneissl. Tutaj produkowano narty firmy Kneissl. Szczerze mówiąc, to musiałbym się teraz zastanowić, gdzie się narty produkuje. Bo dokładnie w tym miejscu. O, tutaj, tam gdzie pisze LKW Walter, tam był kiedyś napis Kneissl. A gdzie teraz się produkuje? Muszę się dowiedzieć. Jak to zrobiłem? Polecam Wam aplikację Asfinag. Tam możecie opłacić przejazd za autostrady, czyli tak zwaną winietkę, ale możecie też opłacić odcinkowe opłaty, czyli na przykład przejazd tutaj przez przełęcz Brenner tą autostradą w kierunku Włoch. Sprawa bardzo łatwa, szybka i wtedy dzisiaj akurat nie było wielkiego ruchu, ale w momencie jak jest duży ruch, przejeżdżacie sobie przez specjalne bramki szybko, wygodnie i bez stania w kolejkach. A faktura przychodzi e-mailem. Witamy w słonecznej Italii. <laughs> Pogoda się poprawiła, jak to po stronie włoskiej. Po przejechaniu 236 km z lotniska w Monachium przejechałem właśnie granicę na przełęczy Brenner dzielącą Austrię od Włoch.
Zobaczymy, jak będzie dalej. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, że będę mógł Wam pokazać przepiękne widoki Dolomitów, nowości w południowo-tyrolskich, na południowo-tyrolskich stokach, dobrą kuchnię i świetne hotele, bo zaplanowany pobyt mam tak, że codziennie będę zmieniał hotel. <laughs> Będzie trochę uciążliwie, będzie troszeczkę męcząco, ale czego się nie robi dla Was. Zjeżdżając z przełęczy Brenner, na pewno wielu z Was zwróciło uwagę po prawej stronie na wspaniałą dolinę. Nie wiem, czy wiele było widać za tych kilometrów stali przy autostradzie, ale byłem tutaj w tej dolinie, bo tam jest ośrodek narciarski, malutki, malutki ośrodek narciarski, który nazywa się Ladurns. Jak tam wygląda, jak tam jest, to możecie zobaczyć. Tu gdzieś będzie link do filmu. A przede mną przepiękna miejscowość Vipiteno, Sterzing. Miejsce takie charakterystyczne dla tych, co tędy jeżdżą samochodami, bo tam są pierwsze bramki, gdzie pobieramy bilet, żeby uiścić potem opłatę za autostradę we Włoszech. Przepiękna miejscowość, często ją mijamy, a warto tam zajrzeć. Naprawdę warto. Jak tam jest? Też zobaczycie to na moich filmach sprzed 2 lat, jak byłem tutaj w południowym Tyrolu. Serdecznie Wam polecam oglądnięcie odcinków właśnie tutaj o ośrodku Ladurns, o ośrodku Racines, o ośrodku Giovo. Naprawdę bardzo kameralne ośrodki, ale spokojne, z bardzo fajnymi trasami, z takimi porządnymi lufami, na których można pójść pełnym piecem. <laughs> Ja już się przestawiam na wariant narciarski typowo. Zaraz będzie widać gondolę. Będę przejeżdżał pod gondolą, już widzę słupy, zaraz Wam to pokażę. To gondola właśnie, która wyjeżdża na Racines. Jeszcze raz Was gorąco zachęcam do tego, żeby wjeżdżając albo wyjeżdżając z Włoch wstąpić tutaj do miejscowości Vipiteno, Sterzing, bo naprawdę fantastyczna starówka, przepiękne kamienice, fantastyczne restauracje. Także bardzo, bardzo Wam polecam. I jeszcze jedna rzecz, którą może Was zachęcę, to to, że tutaj przed bramkami należy zjechać w prawo i wjeżdża się przed albo po bramkach już, nieważne. I jest duży, duży hipermarket, w którym możecie zakupić jeszcze na koniec pamiątki do Polski. Dobre wino, dobre sery i dobre pasty. Także pamiętajcie o tym.
Danke, auf Wiedersehen. Opłata uiszczona, zapłaciłem 5,80, 5 euro 80 eurocentów, czyli na dzień dzisiejszy 25 zł. To tyle co za autostradę, za odcinek autostrady do Krakowa. A tu chyba troszeczkę dalej <laughs> przejechałem. No ale nieważne. Koniec tych zjazdów, teraz tylko przejazd przez tunel i wspinaczka w kierunku Doliny Eggental po niemiecku i Waldega po włosku. I tą drogą dojadę już do mojego hotelu. W pewnym momencie będę musiał odbić w lewo, żeby pojechać w kierunku Carezzy, a pojutrze zjadę troszeczkę niżej w dolinę i potem odbiję w lewo w kierunku Obereggen. Ale to dopiero w poniedziałek. Jestem już na miejscu, jestem pod swoim hotelem, który jest za mną. Ale to, że hotel jest za mną, to jedno. Ale to, co jest przede mną, to zaraz wam pokażę. Tu sobie pan Jacek wysiądzie. Tu jest mój hotel na dzisiejszą noc. <laughs> Zobaczcie, jaki mam widok. <laughs> Na Rosengarten. Cudownie. Cudownie. Jaki tu jest widok. Od razu wam pokażę, bo coś niesamowitego. Chodźcie. Chodźcie ze mną. Jak tutaj się przyjeżdża. No szkoda, że dzisiaj nie ma takiej żylety pogody, bo po prostu widok powala. Cyk. Co powiecie? Godzinami można siedzieć i podziwiać. Wow. Cudownie. Tutaj Rosengarten, a tutaj Latemar. Tam dalej Obereggen. Ale to pojutrze. A jutro będę tutaj jeździł i pokazywał, omawiał wam nowości, bo są i to duże. A te osoby, które oglądają mój kanał, na pewno wiedzą, bo z Florianem, prezesem ośrodka narciarskiego Carezza, miałem przyjemność spotkać się dosyć niedawno w Warszawie przy okazji takiego spotkania z przyjaciółmi południowego Tyrolu i porozmawiać o tych nowościach. I Florian właśnie wam dokładnie przekazał, jakie są W tym roku nowości w ośrodku Carezza, a ja postaram się to teraz Wam pokazać. Dzień dobry. To dla mnie kolejny dzień. Wychodzę już z hotelu Nigl. Nigl, Nigl. Serdecznie Wam polecam, jeżeli ktoś przyjedzie tutaj do Carezzy, to hotel bardzo polecam. Fantastyczna obsługa, a to się najbardziej liczy. Bardzo dobre jedzenie. Te osoby, które oglądają mojego Instagrama, mogły widzieć, jaki miałem full wypas wczoraj. Kolację, jaką miałem. Dzisiaj było pyszne śniadanko z widokiem. No prawda, <laughs> co prawda widok, widzicie jaki jest, bo całą noc sypało. Teraz będzie odśnieżanie mojego niemieckiego, czeskiego samochodu, czyli mojej Skody, którą tutaj przyjechałem. No ale co, jak mówi klasyk, takie jest odwieczne prawo natury. Jest zima, to musi być zimno. <laughs> Muszę się dostać do swojego samochodu. Mam nadzieję, że... A nie, nie. Niemcy się spisują. <laughs> Opony są zimowe, więc myślę, że nie będzie jakiejś tragedii, żeby podjechać na górę, na przełęcz, bo muszę tam wyjechać. Tam. To, co nie widać, to muszę tam wyjechać. W ogóle się zastanawiam, jak ja dzisiaj do <laughs> was tego vloga nagram. Jak tutaj przepiękna pogoda na narty, no bo jest naprawdę super. Nie jest za zimno, pada suchy śnieg. Patrzcie, jest kompletnie suchy śnieg, ale kurczę, nic nie widać. A taką dużą zaletą, oprócz świetnie przygotowanych tras, nowoczesnych kolei, które będę wam pokazywał, to są te widoki. Tu jest mój palec. <laughs> Yes, of course. <laughs> Thank you. Widzicie, jak miło pani pomyślała. Niemcy nie dodali czegoś takiego. Zdrapka jest. Można sobie podrapać szyby, ale dzisiaj nie trzeba, bo śnieg nie jest specjalnie przymrożony. Od rana jeździły już tutaj odśnieżarki, sprytne, malutkie, no bo w te uliczki wiele nie wiedzie jakiś duży traktor i odśnieżały, także troszkę hałasu było, ale ja specjalnie nie odczułem tego, ponieważ wstałem bardzo wcześnie dzisiaj. Tak to jest, że ta pierwsza noc w górach zawsze jest taka trochę, powiedzmy, niespokojna. Też tak macie? <laughs> Napiszcie w komentarzu. Kamera tego nie oddaje, ale to <laughs> jest taki zjazd, taki zjazd w dół, że hej, a potem jest zakręt o 180 stopni, który trzeba brać na dwa razy. <laughs> No, zabawa niezła. Zima to zima. Takie uroki jeżdżenia po włoskich miasteczkach. A jeszcze mam wesoło, bo dawno nie jeździłem już ze zwykłą skrzynią biegów. Ale dam radę. Jeszcze tak to źle nie ma. No dobra, jedziemy w kierunku Karer Pass. Nie Carezza Pass, tylko Karer Pass.
Chyba zrobiło się bardzo zimowo. Jestem już w Carezzy, konkretnie w Carezzy. I teraz szukam dolnego parkingu przy kanapie. Ale <laughs> dzisiaj będzie jazda. Tylko jak ja biedny coś nagram dla was. To już nie chodzi o to, że mało widać, ale cały obiektyw będzie cały czas zapaćkany śniegiem. No dobra, będziemy coś kombinować. Jestem już cały pozbierany. Niech was nie zdziwi mój nowy outfit. Jak widzicie, dzisiaj będę jeździł na Dikonach. Dzięki uprzejmości dystrybutora w Polsce będę miał okazję potestować, a warunki są wręcz wyśmienite na Dikony. To raz. Dwa, będę miał okazję przetestować pierwszy raz w życiu kask i gogle firmy Dainese i jak widzicie też kurtkę firmy Dainese. O tym, jak się w tym jeździ, jak się to sprawuje, opowiem wam później. Mam też nowe kije, gabele. To rzecz, która też jest nowa. Pierwszy raz będę jeździł. I zobaczcie, coś wam pokażę. Tu jest Florian. I zobaczcie, jaki ma kask.
Hallo? Ciao.
Floriana, którego mieliście już okazję poznać z poprzedniego filmu mojego o Carezzy.
Ah, sì, partiamo adesso a Paolina, andremo a fare un giro alla Paritori e ci vediamo poi lì, intorno alle 11 penso diventerà.
A to jest prezes ośrodka narciarskiego Carezza, którego, jak już wcześniej wam mówiłem, miałem okazję nie tyle poznać, co spotkać. Mieliśmy okazję porozmawiać o nowościach w Warszawie.
Come vuoi, dimmi tu.
Patrzcie, jaki on ma kaski, jaki ja mam kaski. Gogle.
Sì,
Znaczy dobre muszą być, jak zawodnik Pucharu Świata ma taki.
allora mi arrangio io.
Działa, działa. O tym, jakie są zasady zakupu, jeszcze będę mówił później, bo dzisiaj chyba będę miał dużo czasu na to, żeby poopowiadać. Natomiast działa na szczęście, a muszę założyć maskę. O, coś nie działa. Zaraz zobaczymy wszystko. Pierwszy dzień trzeba wszystko <laughs> ogarnąć. Florian właśnie opowiadał, że dzisiaj jest bardzo zmęczony, bo wczoraj cały dzień spędził na jeździe na nartach, bo nagrywał, musiał jeździć pod ujęcia filmowe, zdjęcia do social mediów robił i jest bardzo dzisiaj zmęczony, także <laughs> będę miał fory. I oczywiście trochę żeśmy się pośmiali, bo trudno mieć fory przy zawodniku Pucharu Świata, który jeszcze niedawno jeździł i walczył o najlepsze pozycje, o podium, a dzisiaj mam przyjemność z nim jeździć. Bardzo fajny gość, naprawdę bardzo fajnie się z nim spędza czas. Ma dobre poczucie humoru, które mi bardzo odpowiada. Dlatego spędzanie z nim czasu na nartach jest bardzo fajne, aczkolwiek dla niego nie ma czegoś takiego jak wolna jazda. To tak jak kiedyś jeździłem z Franzem Klammerem, też po prostu ogień, ogień pod nartami.
Krzesło Traditory, górna stacja, 2032 metry nad poziomem morza. To jest miejsce położone najbardziej na południe w ośrodku narciarskim Carezza. Dzisiaj pogoda ciut lepsza, już coś widać. Także dzisiejszy ten odcinek, który wy oglądacie, jest taki trochę poskładany z dwóch dni. Z mojego pierwszego dnia pobytu, co już mieliście okazję pooglądać, a czasami będziecie właśnie mieli wstawki z ostatniego dnia pobytu w południowym Tyrolu. Przede mną trasa numer 54, ta czarna trasa 54, trasa World Cupowa, jeżeli tak nazwę, trasa Pucharu Świata. Tu jest rozgrywany Puchar Świata w snowboardzie między innymi. Dzisiaj są jakieś zawody. Stół na stoku idealnie wylizane. Stąd jeżeli ktoś tu wyjedzie, a nie czuje się zbyt pewnie na trasie o kolorze czerwonym, może tutaj zjechać taką objazdówką, potem wjechać tam niżej, gdzie stoją zawodnicy, w las i objechać dookoła trasą niebieską. Także nie ma problemu, chociaż tu jest oznaczenie, że to jest trasa czerwona, ale te osoby, które troszeczkę słabiej jeżdżą, też sobie poradzą, tym bardziej, że jest tu wylizane. Za mną masyw, logo tego ośrodka, wizytówka tego ośrodka, czyli Rosengarten. Dzisiaj troszkę widać na szczęście, bo no, bez tych widoków, bez widoków pięknych gór Dolomitów troszeczkę tracą te ośrodki narciarskie. Oczywiście nie, jeżeli chodzi o same trasy narciarskie, bo one są zawsze super przygotowane, no ale widoki, no po to jeździmy do Włoch, żeby było piękne słońce. W trakcie tego wyjazdu widzieliście, pogoda była zmienna. W pierwszy dzień, jak byłem tu w Carezzy, sypało, był powder skiing, było panierowanie. W międzyczasie miałem piękną pogodę, słoneczną. Przez cały czas towarzyszy mi mróz. Najchłodniej było minus 14 stopni. Dzisiaj jest minus 11. I jak byłem w Seiser w Obereggen, była przepiękna pogoda. W Drei Zinnen pogoda walczyła. Potem w Klausbergu i Speikboden też ta pogoda walczyła. No, nie zawsze można mieć piękne słońce, ale kiedyś musi ten śnieg dla nas spaść tutaj, prawda? Żeby te warunki były jak najlepsze. Dobra, Jacek, koniec gadania, bo chciałbym wam jeszcze trochę pokazać, a dzisiaj już wsiadam w swój czesko-niemiecki samochód i wracam powoli do domu. Którędy? <laughs> No oczywiście pojedziemy kawałek czarną trasą. A sztruksik jeszcze na trasie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, bo nie ma kontrastów dzisiaj, ale spróbujemy. I jeszcze jedno. Widzicie te dzikie tłumy? Grudniowe tłumy? <laughs> Dzisiaj jest piątek, tak a propos. Parę osób tutaj jest na stoku. Większość to ta grupka zawodników. Także stok praktycznie tylko dla mnie.
Słuchajcie, dzisiaj narciarstwo dynamiczne. Plany zmieniają się co chwilę, <laughs> ponieważ no, jak się jeździ, to nie da rady nic nagrać. Tak to jest, jak się ma znajomości <laughs> i jeździ się z kimś takim jak Florian, bo jak widzicie, mam okazję przejechać się nową gondolą, mimo że jest zamknięta dzisiaj. Specjalnie dla nas, widzicie, tylko jeden wagon przyjechał do stacji pośredniej, bo teraz jestem w stacji pośredniej. I tutaj dwa wagoniki, jednym z nich jadę ja w towarzystwie Floriana. Jedziemy do góry, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak wygląda nowa gondola, bo to jest taka przełomowa inwestycja, jeżeli chodzi o ośrodek narciarski Carezza. Tutaj było kiedyś stare krzesło i takim starym krzesełkiem wyjeżdżało się do góry. Natomiast teraz full wypas, nowoczesna gondola firmy Doppelmayr. Jeżeli chodzi o otwarcie tej gondoli, to ona już działała w sezonie letnim, więc to nie jest tak, że ona jeszcze nie była czynna. Natomiast ze względu na otwarcie tras, trasy będą chyba od przyszłego tygodnia, będą otwarte już wszystkie trasy w ośrodku Carezza, więc wtedy będzie można skorzystać już normalnie ze wszystkich tras. Śnieg sypie, armatki cały czas pracują. My zabraliśmy ze sobą narty, żeby na dół nie zjeżdżać gondolą, tylko zjechać oczywiście po świeżym puchu. A tutaj już będzie kompletny dziewiczy śnieg, bo tutaj nikt nie jeździł na pewno, więc będzie po prostu ogień. Niestety chyba nie uda mi się tego wam pokazać, bo po prostu nie mam jak. Wow, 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 wow. Powiem wam, że to jest wyjątkowa rzecz. Tego typu górna stacja wbudowana w naturalny teren, także z góry jej praktycznie nie widać. Widać, że gondole wjeżdżają dokładnie do środka góry. Coś niesamowitego. Ale to było założeniem budowy tej gondoli, że górna stacja ma być tak usytuowana, żeby jak najmniej ingerować w naturalne środowisko, żeby w momencie, kiedy gondola zostanie uruchomiona, nie było już jej praktycznie widać oprócz słupów i liny. Natomiast górna stacja jest absolutnie pokryta w lecie trawą, a w zimie śniegiem. I takie zabawy tutaj mamy. Nikogo wcześniej tutaj nie było, tylko my. Pod spodem przygotowany śnieg, a na tym świeżutki opad. No to na razie trochę się pobawię. <laughs> <laughs> Ale była zabawa. Nie obyło się, jak widzicie, bez panierowania. <laughs> Dwa razy leżałem, no ale to jest właśnie urok jazdy w puchu. <laughs> Przednia zabawa. Nikogo nie było, tylko my we trójkę. Jak wam się podobało, jak Florian jeździ? Wymiata trochę. Ojejku. Super. Jedziemy jeszcze raz do góry, żeby nagrać jeszcze kilka ujęć z górnej stacji. Wybaczcie, jeżeli tego narciarstwa nie będzie dzisiaj zbyt dużo. No ale pogoda jest jaka jest. Super <laughs> na narty, ale do filmowania średnia. Dlatego trochę dzisiaj pochodzę, pozwiedzam, pokażę wam rzeczy, które nie zawsze są w ciągłym ruchu dostępne. Teraz idę zobaczyć taras i restaurację, która została tutaj przebudowana. Wow. O, jak widzicie, stąd jest przepiękny widok. Za mną Rosengarten, tam z tyłu, przede mną widok. Podejdę tutaj kawałek. Gondola, tu jest górna stacja, której nie widać. A tam, wyobraźcie sobie, przepiękna panorama po Dolomiti di Brenta. Można zobaczyć stąd pasmo położone dookoła Madonny di Campiglio. Tam jest, co tam jest? Latemar i Torre di Pisa. Przepiękne. A z tamtej strony Zajzera. Jak się jest na odpowiednim stanowisku, to trzeba też potrafić takie rzeczy zrobić. <laughs> Florian, jak ja, jest tutaj od wszystkiego. Od odśnieżania, od kierowania ośrodkiem, od budowania hoteli i takich pięknych obiektów jak ten.